Oto chwila dla debila, który to zadanie układał. A właściwie nie tyle układał, co podpierdolił ze znanego i lubianego zbioru zadań. Przy czym autor zadania wprowadził pewne zmiany, pewnie po to, żeby się nie wydało, że zadanie podpierdolił, no i tymi zmianami zadanie zepsuł. To zadanie jest nierozwiązywalne, jest kompletnie bez sensu. Dlaczemuż? Pozwólcie, że przeczytam treść. Małpa A siedzi na gałęzi drzewa. Okej, to jest małpa A. Na razie nie mam problemu z tym zdaniem. 20 metrów nad ziemią. No dobrze. Jest punktowa, więc nie czepiam się, że H jest tak oznaczone. Do środka małpy. Bo skoro ona jest punktowa, to właściwie można przyjąć, że jest tu. Tam, gdzie sięga gałąź drzewa. Pasuje. Na ziemi w odległości 20 metrów od punktu na powierzchni ziemi, nad którym siedzi małpa, obserwuje ją małpa B. A tak na marginesie, te małpy wyglądają jak pedobiry, czy tylko mi się tak wydaje? Dobra, czytam dalej. W momencie, gdy A, małpa A tu powinno być, puściła się z gałęzi, to jest w ogóle nie po polsku, to jest niepoprawne językowo, nie? Nie można puścić się z gałęzi. Z gałęzi to ewentualnie można się spuścić i nie zdziwiłbym się, gdybym się dowiedział, że kiedyś gdzieś w jakimś zoo czy na innym safari autorowi małpa spuściła się na twarz z gałęzi. To by niejako tłumaczyło jego zainteresowanie zadaniami o małpach. Więc nie jest możliwe, żeby się puścić z gałęzi, można się ewentualnie spuścić. W oryginale ta małpa wisiała na gałęzi, czyli trzymała się łapkami gałęzi, o tak, no i w pewnym momencie puściła się tej gałęzi. No ale nie sposób puścić się gałęzi, jak się na niej siedzi, bo nawet jak się puszczę, przestanę się jej trzymać, to dalej mam pod dupą tą gałąź i nie zaczynam spadać. No chyba że stracę równowagę, przechylę się i polecę na ten głupi ryj. Trochę się przypierdalam, no ale trzeba. Należy się panu autorowi. Należy mu się odcinek na kanale. No dobra, będziemy traktować to tak, jakby ona wisiała na gałęzi i się jej puściła. To autor miał na myśli, to znaczy tak było napisane w oryginale, autor zmienił treść, zrobił ją bez sensu. Weźmiemy poprawkę na to, że autor jest niepełnosprytny, nie? I będziemy myśleć o małpie, która wisiała na gałęzi i puściła się tej gałęzi. I zaczęła spadać z przyspieszeniem ziemskim. No kurwa niespodzianka, nie? Co by małpa musiała robić, żeby spadać z przyspieszeniem innym niż ziemskie? No na przykład musiałaby mieć silniczek odrzutowy w dupie. I to włączony. Ale małpy takich rzeczy nie mają, więc dzięki za cynk. Małpa B rzuciła banana tak, że małpa A złapała go w locie. Jaki kąt teta? Wiadomo, że nie oznaczymy tego alfa, albo beta, albo gamma, bo licealiści, dla których ten konkurs wbrew nazwie jest adresowany, te literki umieją, więc trzeba napisać jakąś fikuśną, żeby im problem sprawić już samą treścią. To jest bardzo brzydkie takie, no. Mi się to kojarzy z moim ulubionym hobby, czyli podkładaniem nogi osobom niewidomym. To jest to samo. Jaki kąt teta tworzyła prędkość początkowa banana w stosunku do powierzchni Ziemi? Jest ładnie sformułowane pytanie, bo to jest istotne względem czego ten kąt, czy poziomu, czy pionu. Tutaj jest pro.
Zakładamy płaską powierzchnię Ziemi i tak bym tak założył. Pomijamy rozmiary obu małp, nie są podane, więc wiadomo, że je pominę. W tym długość ich ramion, no jak kurwa pomijamy rozmiary, no to chyba pomijamy rozmiary, nie trzeba tego zdania, nie? Dlaczego pan autor nie ceni czasu uczestników tego konkursu i każe im czytać pierdoły, które są niepotrzebne? Może jest chujem? Nie wiadomo. Rozmiar samego banana, ja pierdolę, siły oporu powietrza, to bym wszystko pominął, bo nie mam sposobu, żeby to uwzględnić. Całe to zdanie to jest wytracanie mojego czasu. Podaj odpowiedź wyrażoną w stopniach, ty z ny, jeśli odpowiedzią jest ny py 30 stopni, wpisz 30, gdzieś tam na stronce się wpisuje, nie? No bo symbol stopnia ciężko wpisać w przeglądarce. No, także zjebane po całości, ale to nie koniec. Zobaczcie na ten obrazek. On jest wadliwy, bo mnie interesuje, jaka jest odległość w poziomie od małpy A, od jej współrzędnej x-owej, do miejsca, w którym nastąpił wyrzut bananu, do tego miejsca. To jest mniej niż 20 metrów. Kupa trochę, nie? Autor może próbować tutaj się bronić, że przecież napisał, że to wszystko jest punktowe, no ale mnie ta obrona nie przekonuje. Ten obrazek jest wadliwy. Interesuje mnie odległość mniejsza niż A. A no i teraz, żeby móc to w ogóle rozwiązać, to ja założę, że A jest dotąd, a nie dotąd. Czyli tutaj tak pogumkuję. O kurwa, mam białą gumkę włączoną. To mi teraz trochę psuje proporcje, bo to 20 metrów jest mniejsze niż to 20 metrów, ale chyba jest mniej źle niż było. To też skreślę, bo wygląda strasznie. I narysuję normalnie porządną małpę, która wisi. Znaczy narysuję pedobira, bo jakby trzeba się trzymać konwencji. No nie umiem, kurwa, takimi krótkimi łapami przecież się nie chwyci, bo głowa zawadza. Co mam zrobić? Przedłużę jej łapy. No dobra, to jest małpa. No to teraz bawmy się. Wprowadzę sobie jakiś układ odniesienia. On będzie się zaczynał tutaj, gdzie banan startuje. Czy tak musi być? No nie, można gdzie indziej, ale akurat mam kaprys, żeby tu go narysować. No co jest? W miarę prosto, na oko, cyk, cyk, cyk i druga oś. Nic nie widać. Bieda. W drugą stronę będzie, o tak. Nie ten pisaczek mam włączony. Akurat skróty klawiszowe do pisaczków w tym programie nie ogarnąłem ich jeszcze, kiedyś się nauczę. A X i Y. Tu są dwa ciała, więc będę usiłował zapisać sobie równania na położenie, na współrzędne położenia dla każdego ciała z osobna. Wydaje mi się, że równania na prędkości tutaj nie będą potrzebne. To tak, po pierwsze prędkość tego banana oznaczę sobie ją V1, czemu nie? Rozbieram na składowe, no bo to jest rzut ukośny, nie? Widać, że jedna składowa będzie dana sinusem, druga kosinusem, nie? I tak, x-owa składowa to będzie kosinus. Tu nie będę tłumaczył elementarnej trygonometrii, to zadanie jest dla zaawansowanych dzieci, więc no, sorry. V1 kosinus theta. W takim razie składowa y-owa V1y to będzie V1 sinus theta. Teraz mogę sobie zapisać, jak się zmienia y i x banana i jak się zmienia y tej małpy, bo jej x jest ustalony.
To zapiszę tutaj. X, A. X małpy A. To będzie w tym układzie odniesienia H, które właściwie jest dotąd, czyli też powinienem poprawić trochę. No to teraz proporcje będą lepiej wyglądać. Dobra, poprawię. Tu wymażę. No, jako tako. To drzewo mi się nie podoba, narysuję na nim jakieś owoce. Gruszki. Właściwie nie wiem, jakie owoce tak wyglądają, ale chyba gruszki. Napiszcie mi w komentarzach, czy mi się nie pomyliło. H odjąć 1 druga GT kwadrat. To jest A i to A wygląda trochę jak jedynka. Może napiszę jeszcze raz, bo inaczej zaraz będzie kupa, pomylę się, nie? A. Dobra, teraz x1 też będzie funkcją czasu. To jest x tego banana, nie? Banan ma indeks 1. Głupie te oznaczenia mam. To pan autor takie trochę narzucił, więc co zrobić? To będzie prędkość początkowa czas, czyli v1x. Kurwa. Kurwa. Zajebałem się. To jest Y, nie? Kasa dzisiaj mam. Co mogę powiedzieć? To też będzie Y. V1y czas odjąć 1 druga GT kwadrat. Jak wiecie, moi patroni dostają dużo dobrych rzeczy, nudesów w szczególności. Najwięcej w progu 50, dlatego tu jest tak dużo miejsc i tak dużo z nich jest wykorzystanych. Niedługo się skończą i później dokładnie to samo można dostać w wyższych progach. Także no. Ale ja w ogóle nie o tym chcę do was rozmawiać. Chcę wam powiedzieć, na co idzie hajs od patronów. Idzie na skromne życie na polskiej wsi, póki co, później Paragwaj i na ratowanie planety. Jak ratuję planetę, zapytacie? Otóż tak. Wyświetlam sobie wiadomość, którą przysłał mi Client Earth. Klikam w Double My Impact. Bo czasami tak jest, że jakaś mega bogata osoba godzi się dorzucić swoją złotówkę do każdej złotówki, którą rzuci ktoś inny. I jak widać z tego maila, dzisiaj jest taki dzień. Client Earth to jest taka organizacja, która zrzesza prawników, którzy wykorzystują przepisy takie, jakie są w danym kraju, żeby blokować działania, które psują planetę. Ja nie mam nic przeciwko takim działaniom, więc double my impact. I może przejdźmy na UK. Kliknijmy stówkę. Powiada, co ostatnio było. Pamiętam. Match my gift, czyli ktoś inny rzuci drugie tyle. To jest 200 funtów, to jest dobrze ponad 1000 złotych. Let's do it. Będę musiał to zablurować, żeby nie dostawać spamu. Tu się zgodzę. Next.
<laughs> 200 funtów w cenie 100 funtów.
Wspaniale!
No dobra, to jeszcze zapiszę sobie, co się dzieje z x-em tego banana, czyli x1 będzie rósł liniowo i to będzie po prostu v1x razy czas. Ok, one mają się spotkać, zderzyć się, albo małpa ma złapać banana, na jedno wychodzi. Banan ma trafić w małpę, to znaczy też to samo. W tym celu muszą mieć w pewnej chwili, określonej chwili, te same współrzędne x-owe i y-owe. No to jest warunek spotkania, no mają być w tym samym miejscu. Przyrównam sobie ich y, zobaczymy, co z tego wyjdzie. To nie jest pełen warunek spotkania, jeszcze x muszą być takie same, ale to za chwilę. Czyli y małpy A jest taki sam jak y banana, który ma indeks 1. W sumie nie wiem, po co ten indeks, można było bez. Przepisuję h odjąć 1 druga gt kwadrat równe v1y i wpiszę już wprost, że v1y to jest v1 sinus theta. Odjąć 1 druga gt kwadrat. To sobie idzie, opuszcza nas. Nie wiem, co dalej z tym robić, na razie tak to zostawię. Ja mam coś powiedzieć o tym kącie. Ja właściwie wiem, ile wynosi x1. Jeśli ma się spotkać, to po tym czasie, po którym zrównują się y, banan w kierunku poziomym musi pokonać a. Czyli jeśli tutaj wezmę czas zrównania się y, to x1 staje się literką a. Okej. Wezmę to, przepiszę, tylko wpiszę tego x, v1x jawnie, że to jest v1 cos theta. Czyli bierę to. Dobra, zerkam sobie, zerkam i widzę, że w obu równaniach jest czas, który nie jest ani dany, ani szukany. Mogę to metodą podstawiania, nie? Z jednego wyznaczyć czas, wstawić do drugiego, albo z obu wyznaczyć czas i przyrównać te drugie strony. Może tak będzie bardziej elegancko. Wyznaczam z tego czas. To jest h nad v1 sinus theta. Wyznaczam z tego czas. To jest a nad v1 cos theta. Przyrównuję sobie te czasy. V1 idzie się miłować. Robię skomplikowane przekształcenia tak, żeby mi się pojawił sinus przez cosinus, czyli mnożę obustronnie razy sinus theta, dzielę obustronnie przez a. H nad a to jest sinus przez cosinus, czyli tangens.
No i tutaj akurat bez kalkulatora widzę, że to będzie 1, czyli to będzie 45 stopni, ale to nie musi wychodzić 45 stopni, więc w ogólności taki kąt będzie dany arkusem arcus tangens h nad a, czyli jedynki, i to wypluje 45 stopni. No a tam w tym formularzu musicie wpisać bez stopni, bo i tak stopni nie wpiszecie, więc no. To zadanie będzie niepubliczne do czasu końca tego pierwszego etapu, chyba. Bo teraz się zastanawiam, czy za to, że to jest zrobione tak bardzo na odpierdol, nie wypadałoby popsuć im tej zabawy. Napiszcie mi w komentarzach, co myślicie.